Tylko na The Expert.
So what exactly is stopping us from doing this?
Geometry.
Just ignore it.
Zakaz konkurencji, a wynagrodzenie. Witam serdecznie we wspomnieniach konstruktora na The Expert. Dość długo mnie nie było, zawalony strasznie tematami najróżniejszymi, ale w końcu znalazłem chwilę, żeby coś nagrać. Pomyślałem, że to jest zagadnienie, które może kogoś interesować, ponieważ różne firmy w różnych branżach posługują się zakazem konkurencji i dobrze jest, żebyśmy wiedzieli, co to tak naprawdę znaczy i kiedy pracodawca daje nam do podpisania coś, co tak naprawdę nie jest wiążące prawnie. Ponieważ prawo definiuje pewne ramy i jeżeli umowy są niezgodne z obowiązującym prawem, to ich zapisy nie działają. W związku z tym dobrze wiedzieć, co kiedy nie zadziała. Zwłaszcza teraz, jak od trochę ponad roku udzielam się w branży dronowej, to zwłaszcza w tej branży widzę, że wszyscy normalnie naokoło rzucają blokowaniem możliwości ruchu bardzo wielu specjalistom. To znaczy, jak już firma pozyska specjalistę i uważa, że on już jest na fajnym poziomie, to robi wszystko, żeby ten specjalista nie mógł pracować dla innych w tej samej branży. Okazuje się jednak, że nie za bardzo im wolno to robić. Ale główny podział to jest podział pomiędzy umową o pracę a działalnością gospodarczą. Bo też dość dużo firm preferuje, i w sumie się im nie dziwię, zatrudniać kogoś na kontrakt B dwa B, kto ma własną działalność bądź własną spółkę i wtedy to wszystko już działa na poziomie firma-firma. Zupełnie inne kwestie podatkowe, zupełnie inne kwestie finansowe. Jest bardzo duża możliwość takiej elastyczności pod wieloma względami, również w zakresie właśnie zakazu konkurencji. Może po kolei. Jeżeli chodzi o zakaz konkurencji w trakcie współpracy, w trakcie zatrudnienia i zakaz konkurencji po jego zakończeniu. Ponieważ dość często na umowach właśnie pojawia się informacja o tym, że nie wolno komuś pracować w danej dziedzinie, w danej specjalizacji, w danej specjalności, na danym rynku, w danej branży, w, w związku z tym, że wcześniej pracował dla nas. To nie za bardzo jest to wykonalne tak naprawdę w, przy zakazie konkurencji. Są pewne wyjątki, są możliwości, ale jednak najczęściej firmy próbują zrobić to w taki sposób, że wydaje im się, że zwykłym papierkiem sobie załatwią tego typu blokadę człowieka. Po kolei. Najpierw sama kwestia związana z zakazem konkurencji w trakcie umowy o pracę. Jeżeli jesteśmy w umowie o pracę, to przede wszystkim ten zakaz musi być zawarty na piśmie. Nie wymaga żadnego dodatkowego wynagrodzenia. Może to być jak gdyby w ramach tego wynagrodzenia, na które się już umówiliśmy. Nawet jeżeli ten zakaz konkurencji pojawi się już w trakcie zatrudnienia.
Ten zakaz działa tylko w czasie trwania stosunku pracy. Jak tylko kończy nam się umowa, kończy nam się okres wypowiedzenia, to w tym momencie przestaje obowiązywać zakaz konkurencji. To jakby nie istniał. Dobrym przykładem takiej sytuacji w moim przypadku to właśnie były polskie zakłady lotnicze w Mielcu, gdzie miałem zakaz konkurencji, ale obowiązujący tylko i wyłącznie w trakcie obowiązywania działalności. Mimo to dalej pracowałem dla innej firmy w, w ramach dalej tej samej branży, ponieważ to było też lotnictwo, ale to było zupełnie inne lotnictwo, ponieważ to były paralotnie i polskie zakłady lotnicze uznały, że nie ma żadnego problemu, mogę sobie pracować przy paralotniach, jeżeli pracuję dla nich przy samolotach czy tam śmigłowcach. W związku z tym najważniejszą kwestią w całej tej umowie jest informacja, co dokładnie podlega zakazowi. Czego tak naprawdę chcemy jako firma, żeby ten pracownik nie przekazywał dalej, żeby w jakiej konkretnej dziedzinie nie pracował u konkurencji. Ten przykład, który pokazałem właśnie, jest bardzo fajny, ponieważ tutaj było specyficzne, szczegółowe dopracowanie tego, dla kogo jeszcze pracuję i czy w związku z tym, że ja pracuję dla niego, to mogę też pracować dla Was. Ponieważ akurat w tym przypadku podjąłem pracę w polskich zakładach lotniczych, kiedy już współpracowałem z tymi paralotniami. Jeżeli chodzi o samym, sam kodeks pracy w związku z tym, to mamy tutaj maksymalne odszkodowanie w wysokości trzymiesięcznego wynagrodzenia przez złamanie zakazu, bądź rzeczywista szkoda, która powstała. Tutaj rzeczywiście może to być w przypadku naszego zawodu już w dość dużych kwotach. Dlatego to trzeba by naprawdę przemyśleć własne zachowanie, jeżeli człowiek ma zamiar, z jakichś względów mu się wydaje, że mu się coś opłaci. Jeżeli chodzi o kwestię zakazu konkurencji po ustaniu stosunku pracy, czyli po tym jak już się zwolniliśmy, nas zwolnili albo po prostu skończyła nam się umowa współpracy, zakaz konkurencji może obejmować tylko i wyłącznie osoby, które mają szczególnie ważne informacje. No w naszym przypadku my możemy posiadać szczególnie ważne informacje odnośnie know-how, czy naprawdę kwestii bardzo istotnych dla pracodawcy, dlatego nas to obejmuje. Najważniejsze zasady to jest to, że umowa musi być cały czas na piśmie, czyli albo w tej pierwszej umowie, która została zawarta już w trakcie stosunku pracy, musi być też informacja odnośnie tego, co się zadzieje po ustaniu stosunku pracy, albo musimy osobno podpisać, bo to też jest możliwe, że możemy już nawet po na przykład zwolnieniu się z pracy, może pracodawca nam zaoferować y, taką umowę. Ale podstawowym, najważniejszym warunkiem jest to, że aby to działało po stosunku pracy, to musimy uzyskać w związku z tym odszkodowanie za to, że Nie podejmiemy się pewnych czynności związanych z naszym zawodem w ramach tej umowy zakazu konkurencji. Może to być wynagrodzenie comiesięczne, może to być jakieś jednorazowe. Umowa też musi wskazać czas trwania tego zakazu i minimalne wynagrodzenie, czyli odszkodowanie za ten okres, kiedy jesteśmy blokowani na rynku pracy, to jest dwadzieścia pięć procent tego wynagrodzenia, które otrzymywaliśmy wcześniej. W momencie, kiedy nawet mimo zaistnienia umowy między nami a pracodawcą powstanie sytuacja, gdzie pracodawca przestaje płacić, to przestaje nas obowiązywać w tym momencie ten zakaz. Dodatkowo pracodawca nie może robić bardzo ogólnych zakazów, nie może nam blokować możliwości pracy na rynku czy w danej naszej branży, w której się specjalizujemy. Takie umowy mogą być przez sąd i zazwyczaj są po prostu unieważniane. Nie ma takiej możliwości, żeby pracodawca całkowicie unieruchomił pracownika. W moim przypadku wystąpiła podobna sytuacja, ale to opiszę przy okazji już umowy B dwa B, ponieważ akurat w takim przypadku to wystąpiło. Jeszcze jedną ważną informacją jest to, że ten zakaz zawsze wygasa prędzej czy później. Może upłynąć termin, może właśnie pracodawca przestać płacić, możecie po prostu uzgodnić, że już uznajecie, że ta wiedza, którą posiadasz, nie jest niebezpieczna dla firmy i mimo że umowa na przykład przewidywała dwa albo trzy lata, to nawet już po roku można stwierdzić, że tak się zmieniły technologie na rynku, że twoja wiedza już nie jest istotna i pracodawca nie musi, nie potrzebuje cię blokować w tej kwestii. No i tu też, jeżeli znikną przyczyny uzasadniające zakaz. Także z jednej strony można się umawiać, a z drugiej po prostu mogą zniknąć przyczyny. Pracodawca uznaje, że już nie jest to istotne, przestaje ci płacić i umowa jak gdyby samoczynnie wygasa. W przypadku B dwa B sytuacja jest diametralnie inna. Tutaj właśnie odwołam się najpierw do tej sytuacji, która mnie spotkała. To znaczy byłem na etapie dogadywania sobie współpracy z inną firmą niż ta, dla której aktualnie pracuję, która też robi wielowinnikowce w Polsce. Ma rzeczywiście istniejący produkt. Potrzebowali wsparcia w ramach tego, co ja potrafię. Ustaliliśmy bardzo fajną stawkę. Byłem zadowolony wstępnie z tego, jak przechodzą rozmowy i jak się dogadywaliśmy. Wszystko było pięknie do momentu, kiedy nie dostałem do ręki właśnie N D A, w którym między innymi był też zakaz konkurencji. I tamta firma wymyśliła sobie wtedy, że w przyszłości nie będę mógł pracować dla żadnej firmy, której klientem jest Wojsko Polskie.
I teraz tak, gdyby to była umowa o pracę, to mógłbym spokojnie to podpisać, ponieważ sąd by to spokojnie mógł unieważnić, w związku z tym, że to jest po prostu w ramach tej mojej specjalizacji, którą teraz sobie wypracowuję, to jest całkowite zablokowanie mi rynku. Nie może pracodawca całkowicie blokować rynku, ale w przypadku umowy o pracę tego nie może robić. W ramach kodeksu pracy. Jeżeli już się dogadujemy na umowie firma-firma, to już jest trochę inna sytuacja. W związku z tym, że tamten kontrakt miał być właśnie B dwa B, to tutaj to stało się dla mnie niezwykle niebezpieczne i stwierdziłem, że nie, że jednak bardziej opłacało mi się będzie z nimi nie współpracować, ponieważ ten zakaz konkurencji całkowicie zablokowałby mnie na przyszłość. Oczywiście mógłbym próbować potem w sądzie to unieważniać, ale byłoby to o wiele trudniejsze niż w przypadku umowy o pracę. Także to jest najważniejsze zagadnienie. W momencie, jeżeli mamy zakaz konkurencji w ramach B dwa B, to nie ma żadnego minimalnego odszkodowania. Zakaz może być dużo szerszy, nawet może być globalny, nawet właśnie może być całkowite zablokowanie pewnych kwestii już z wyjściem na jakiś konkretny rynek. Czy to jak w tym moim przypadku na konkretnego klienta. Wysokość kar umownych może być po prostu niezwykle wysoka i już od razu wstępnie zdefiniowana. I mają strony zupełną właśnie taką elastyczność, swobodę, jeżeli chodzi o kwestię kontraktu, czyli również też tej umowy. To znaczy sądy czasami mogą się przychylać do sytuacji, jeżeli taki zakaz konkurencji byłby bardzo długi, na przykład dziesięć, piętnaście, dwadzieścia lat. Nawet, nawet pięć lat. Tutaj jest też kwestia jest taka, że w B dwa B nie musi być wynagrodzenie. W umowie o pracę musi być. Tutaj nie musi, ale jeżeli miałbym, nie miałbym wynagrodzenia po ustaniu współpracy i jeszcze bardzo długi zakaz, no to mógłbym to próbować unieważnić w sądzie. Aczkolwiek jest tu też pewna zabawa, wszyscy wiemy, jak działają polskie sądy, no to to jest też kolejne kwestie, które trzeba sobie wkalkulować. Też istotne jest to, że ten zakaz konkurencji właśnie w kwestii B dwa B nie musi się wiązać z jakąś rekompensatą po ustaniu współpracy. W związku z tym powinniśmy sobie to też kalkulować w cenie naszej usługi w trakcie trwania współpracy. Ważne jest też to, że my dość często nie potrafimy sobie właściwie wycenić naszej pracy, nie potrafimy sobie wycenić, że nasze prawa autorskie coś, coś za sobą niosą. Mają też swoją wartość, którą my całkowicie najczęściej pomijamy. To zagadnienie już w ogóle omówiłem w innym filmiku w kwestii podatkowych. Tutaj u góry jest odnośnik, ale nie tylko kwestie związane z naszym prawem autorskim, który jest dość istotną kwestią, a jednak my ją pomijamy. Drugą kwestią, która jest też istotna, to jest właśnie kwestie związane z N D A-em, z zakazem konkurencji, które też bardzo często, nawet jak się pojawią, to nie wliczamy sobie to w nasze wynagrodzenie, co jest też poważnym błędem. Ponieważ pewne Zyski późniejsze firmy powstaną w związku z tym, że my będziemy siedzieć cicho, albo w związku z tym, że nasze prawa autorskie będą tak naprawdę za darmo odstawione do firmy. Także naprawdę zachęcam tutaj nas wszystkich, żebyśmy wzięli pod uwagę, jakie mamy możliwości i co nam daje lewary w trakcie negocjacji. Tutaj oczywiście najważniejsze są nasze umiejętności, bo jeżeli nasze umiejętności są na tyle atrakcyjne dla kontrahenta, że mm, dla niego wzięcie kogoś innego jest bardziej problematyczne niż jednak współpraca z nami, to pasuje wykorzystać lewary, które nam są dostępne, czyli właśnie powtórzę jeszcze raz, kwestia praw autorskich, za które też możemy uzyskać dodatkowe wynagrodzenie, albo częściowo rozliczać się w prawach autorskich, a częściowo w inny sposób, co też obniża nasze podatki, czyli bezpośrednio podnosi nam nasz przychód. A drugą kwestią właśnie są zakazy konkurencji i różne umowy N D A, które też można wziąć w trakcie negocjacji z takim kontrahentem, wyciągnąć i powiedzieć: ok, ale w związku z tym to należy się coś jeszcze. Cały czas są dostępne szkolenia pod moimi linkami tutaj na dole w opisach. Jeżeli ktoś jest zainteresowany jakimiś szkoleniami z różnych kadów, to zapraszam. W najbliższym czasie też pojawiają się teraz pewne nowe informacje w związku z licencjami, y, związanymi z N X-em, z Solid Edge'em, y, z Teamcenterem, ale to też szerzej omówię w innym filmiku. Dostałem właśnie ostatnio informację z chłopakami, z którymi współpracuję w tym zakresie. Dyskutowaliśmy o tym sporo i się okazuje, że Siemens wprowadził bardzo fajne zmiany, które naprawdę mogą być dość atrakcyjne dla kogoś, kto się zastanawia nad tym, żeby mieć własną licencję. Ale to, tak jak powiedziałem, albo do mnie się wbijać bezpośrednio na Facebooku na przykład, też oczywiście na dole jest link, to nie ma też problemu znaleźć w opisie, albo poczekać w najbliższych dniach, tygodniach, będę miał jakieś konkretniejsze informacje, to też będę informował we swoich filmikach. Mam też świadomość, że niektórzy z Was działają na działalności albo chcieliby działać na działalności, ale też dużą przeszkodą jest oprogramowanie. Akurat to, co się tutaj wydarzyło w Siemensie, daje nam naprawdę duże możliwości za stosunkowo drobne pozyskać na kilka lat licencję. Ale tak jak mówię, no jeszcze nie mam dokładnie konkretnych szczegółów, pewne już mam, a nie chciałbym tutaj jednak jeszcze publikować informacji, które nie mam sprawdzone. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam na kolejne wspomnienia konstruktora na The Expert.